Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Święta.
Się czapki nie zakłada.
Tak się trzeba... A no ta, że chodzi ci o to, że tak? No dobra, więc powtórka. Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Z tą czapką jest dużo lepiej. Chyba. A zobaczymy, jak jest z kaczką. A, gej! A gęś! A jaka tam różnica? Nie, w cenie. Kupowałem tą gęś. Gdzie tu jest folia? Jest opakowanie jeszcze po niej, czy nie? I gęś rarytas świąteczny. Mówię, kupię. Chyba 70 coś złotych kosztowała. Patrzyłaś cenę na opakowaniu? 70 coś, no, także wiesz, nie ma co. Są święta, to się rzuciłem. Tak wygląda nasz obiad. Nie wiem, co chłopaki na to. Weź no, załóż coś innego. No bo się łączymy. Ej, weź ten, wyłącz. Ale już, poczekaj, my się łączymy o 14, czyli już. Już dzwoni, czekaj. Łączenie z wideo. Dziadek jest nad morzem. O, no widzę. A gdzie ty jesteś? A, na molo. To tam jest dużo telefonów, ale ludzi jest. O, a cześć! Cześć, młody.
A to jest Alan.
Cześć, Adam.
Alan.
Alan. No Adam, Alan. Alan. Właśnie mi nie pasowało imię za bardzo. Posłuchaj, jeszcze raz w ostatnim odcinku składałem życzenia wszystkiego najlepszego z okazji świąt, żeby były spokojne, no i zdrówka. A teraz zapraszam ciebie do obejrzenia tego, co było w Wigilię, szał zakupów. No właśnie, jakie prezenty dostaliśmy, wszystko się teraz dowiesz. Wtedy w ostatnim odcinku nie mogłem tego wrzucić, bo nie miałem czasu i tak wrzuciłem chyba około 21 odcinek, więc musiałem go uciąć, bo po prostu ze względu na czas, Wigilię. No nie? Tak było, tak się złożyło, nie zdążyłem. Także zapraszam teraz do oglądania. I trzymaj się, cześć.
A mama, a ja mogę uszkę na sucho?
Pytanie dla ciebie Słuchaj, pytanie sprawdzające. Ale mama się pomyliła. Dlaczego jest 5 talerzy? Przy nas jest czwórka.
Właśnie, mama. Ale naprawdę jest 5 talerzy. No to powiedz, dlaczego jest 5 talerzy?
Dlatego, bo jest taka tradycja, że jeden talerz zostawia się.
Tak?
Dla nieznajomych.
Dobrze, dobrze.
No, tak się nie wykręcaj.
A to ja jeszcze tego chyba nie miałem.
Co?
A ja nie wiem, czy się naprawdę zostawia jeden talerz.
No po prostu jest taka tradycja.
Barszyk zrobiony. Na szybko go zrobiłem. W przepisach, które oglądałem, to trzeba robić go dużo wcześniej, na zakwasie. Ale ja zrobiłem tak na szybko.
Ho, ho!
Ho, ho, ho! Witajcie, moje dzieci! W tym roku byliście grzeczni. Dzisiaj jest Wigilia, bardzo ważne święto. Kto był grzeczny? Ty widzę, Miłoszku, że coś tutaj nie pasuje. Nad nauką trzeba popracować, a ty musisz schudnąć. A ty jednak musisz mieć urodę nadal taką jaką.
Dziękuję ci, Mikołaju.
Tak, mama <laughs> ci chciała dać buziaka dwa razy.
Nie ma za co. A teraz czas na prezenty! Uhu!
Co byś chciał dostać?
Ja? Po pierwsze, Lego, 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 telefon, komputer. I tylko tyle. <laughs> I tylko tyle.
A ty?
Nic. Ja mówiłem, że ja nic nie chcę.
Snowing, snowing. A widzowie wiedzą, co ja dostałem?
Nie.
A popraw troszeczkę czapkę.
Ja wiem tylko, że jakieś Lego jest. Tylko pytanie jakie, bo jest milion Lego. Jest Lego Technic, Lego Ninjago, Lego Friends, Lego Duplo, Snowing, Snowing. A jednak widać, że był pan na siłowni.
Uważaj, bo tam jest...
Tutaj.
To jest dla mnie?
Tak.
Kocham tata Marcin, Marcin, Marcin.
Ile tego masz? Później ja.
A jeszcze co? Jeszcze dla taty! Ależ tata, ty masz to dopiero.
Ty zapakowałeś.
I tutaj coś jeszcze jest.
Ty zapakowałeś.
A to jest dla...
Kto by się spodziewał?
Mistrz pakowania.
A to jest dla kogo?
To nie jest dla mnie.
To jest
To jest dla mnie! Ty ninja, no bo kiedy ty zamieściłeś te prezenty?
Ja nie zamieszczałem żadnych prezentów.
Od Mikołaja.
Ho, ho, ho! Lego, kolejne Lego!
Jak to kolejne?
Lego i tutaj też mam Lego. Jej! Pół metra?
Spokojnie, prawdziwy ninja.
Ninja. Ja tego pojęcia nie mam.
Co to jest?
David Beckham.
Czyli?
Perfum.
A nie znasz gościa?
No nie. To są perfumy?
Davida Beckhama nie znasz?
Nie.
Ja też nie znam.
Nie znasz?
Co ty, ja to się nie znam na takich rzeczach.
Dzięki, w końcu będę pachnieć.
Przepraszam.
Tak właśnie obstawiałem. Ty sugerujesz, że śmierdzę?
Ja sugeruję, że tak.
Nie, dobrze, przynajmniej nie będę ci podkradał perfum.
Przyznałeś się do tego, że mi brałeś perfumy.
No, ale nie Calvina Kleina. Uuu, kochanie siada.
Otwieram to. Paczka numer 1. 450.
Nigdy się nie mówi ceny. Pokaż mi co to.
<laughs> A i dlatego jest cena zamazana.
Majtki.
Dobra, czyli mam majtki i mam skarpetki, które też się przydadzą. Tak, lecimy dalej. Herbatkę na uspokojenie. Premium blend. A! Ostatnio sobie pijemy z Miłoszem herbatkę właśnie z sokiem.
Tak, ja. Męczyłem się, żeby zapakować.
Teraz kolejne. A, i kolejne skarpetki.
Ale ja tu nie zamazałem ceny.
O, w kratkę. Czyli to jest model jaki? A Marcel, rozmiar 40-42.
No.
<laughs> One są na ciebie dobre.
Serio?
No. O, 40-42. <laughs>
No patrz, to jest Coca-Cola.
Będą na ciebie. Ty, ale takie znalazłeś? Coca-Cola? Te są ekstra.
Znalazłem, no.
Może będą dobre.
Widzisz?
I tu jest książka.
No właśnie. Nie.
<laughs> Nie jest książka? O, deskę do krojenia.
No.
Dziękuję. Chodzi ci o to, żebym jeszcze więcej pracował, tak?
No od siebie, ode mnie i od mamy te prezenty.
Dziękuję, Mikołaju.
Mogę nagrać mama ciebie?
Marcelku. Marcel, chciałem tobie bardzo podziękować za prezenty, które dostałem od ciebie.
Hm?
Dziękuję ci, kochanie.
Ja też.
Dziękuję.
No.
Dziękuję. Do mnie?
Jak to będą grip tape'y?
Nie.
<coughs> Mama chciała, mama to pewnie sama kupiła.
Nie no.
Co w nim jest? Boję się, że będzie wielkie zaskoczenie. Dzięki za gest, bardzo. To są na BMX-a.
A nie, inne miało być. Nie, czy szare?
Ale tak, dziękuję. Najwyżej wymienię, ale dzięki...
Nie, nie!
A ty mama chciałaś?
Najpierw przeczytaj. Masz najpierw przeczytać.
No przecież no chcę to czytać. Ktoś mądry mi powiedział, że w święta nie chodzi o prezent, ale masz.
A kto mądry powiedział, że nie chodzi w święta o prezenty?
Miłosz.
Miłość tak powiedział, tak? Ty kasę mu dałeś?
Dałeś mi stówę?
No. Ale też dałem to ze względu, żebyś to wydał też bardziej dla świnki. I dlatego mówiłem, że to jest prezent dla ciebie i dla świnek.
Marcelo, what are you doing?
Kalendarz? Problem.
Jaki?
Pokaż, pokaż, pokaż z tamtej strony, Marcelku.
Bo ja ten zestaw już mam. Ja ten zestaw już mam.
Ale złożony?
No.
No to złożysz drugi raz.
Okej. A tego to Lego ja nie mam.
Na dzisiaj to już wszystko. Napisz, jakie ty dostałeś prezenty. Jestem ciekaw, czy... No właśnie, jakie to są prezenty? Czy to są prezenty takie wymarzone, które oczekiwałeś? Napisz. Wszystkie komentarze z opisem swoich prezentów oczywiście oznaczę serduszkiem. Dzięki za oglądanie. Cześć!